Dawniej Arabia rozciągała się od Iranu aż po Iberię, a teraz słabe, często pogrążone w kryzysie państwa, czas to zmienić o przywrócić potęgę islamu, najpierw zjem te gówna na wschodzie. A co tu się dzieje?
I tak wszyscy wiemy, że my byśmy byli następnie, więc musimy zdusić twój imperializm w zarodku.
Cóż, i tak przegracie.
Niech żyje wolny Kurdystan.
A pierdolę to, poddaję się Arab.
Ej Kurdystan, Turcja, co wy na rozbiór Syrii?
Dobra, jasne.
Że co kurwa?
Liban, weź dołącz do mnie, twój kraj tu ruina, a Izrael niedługo pewnie cię zaatakuje.
No dobrze.
Izrael, powiesz mi do cholery, gdzie jest Palestyna?
Nie twój interes, Arabie.
Ta, to wojna. Egipt, co ty robisz?
Trzeba zniszczyć to dziadostwo, by zakończyć żydostwo.